Monter izolacji budowlanych to zawód branży budowlanej. Osoba pracująca w tym zawodzie wykonuje prace związane z zabezpieczeniem elementów budowlanych, wykonanych ze stali, betonu lub cegły, przed szkodliwym oddziaływaniem warunków atmosferycznych lub chemicznych. Wykłada także warstwy izolacji termicznej, zapewniającej odpowiednią temperaturę w pomieszczeniach lub budynkach oraz warstwy izolacji akustycznej, zabezpieczającej przed nadmiernym hałasem. Do jego zadań należy również konserwacja, remont i naprawa izolacji obiektów i urządzeń przemysłowych, na przykład urządzeń technologicznych, zbiorników, rurociągów, wymienników ciepła, kotłów, turbin, pieców przemysłowych, zaworów, komór i urządzeń chłodniczych, wentylatorów, elektrofiltrów czy izolacji instalacji sanitarnych w budynkach. Monter izolacji budowlanych montuje również izolację przeciwwilgociową, cieplną, dźwiękochłonną, przeciwdrganiową i antykorozyjną w budynkach oraz innych budowlach. Podczas swojej pracy stosuje specjalistyczne narzędzia, sprzęt pomocniczy oraz urządzenia i maszyny budowlane do transportu materiałów, przygotowania podłoża pod izolację, podgrzewania materiałów izolacyjnych oraz posługuje się dokumentacją techniczną, a także obowiązującymi normami i instrukcjami. Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie montera izolacji budowlanych powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji B U D zero sześć, wykonywanie izolacji budowlanych. Absolwent szkoły kształcącej w tym zawodzie może podejmować pracę w wielu miejscach z branży budowlanej, na przykład w firmach budowlanych, budowlano-montażowych, remontowych, usługowych czy w zakładach produkcyjnych. Może również pracować w administracji budynków, spółdzielniach mieszkaniowych na stanowiskach związanych z wykonywaniem izolacji budowlanych lub na stanowiskach związanych z wykonywaniem izolacji rurociągów i ich połączeń, a także zbiorników i wymienników ciepła, kotłów, turbin i pieców przemysłowych oraz komór chłodniczych. Może także podjąć pracę we własnej firmie świadczącej usługi izolacyjne. Stanowisk pracy w tym zawodzie jest więc bardzo dużo, a ich specyfika zależy od obranego rodzaju pracy. W materiale filmowym zaprezentowano obszernie plac budowy, a na nim między innymi monterów izolacji budowlanych podczas wykonywania codziennych zadań zawodowych. Zabezpieczają oni w filmie konstrukcje budowlane i izolują powstałe już ściany. Są przy tym odpowiednio ubrani, ażeby zachować wszelkie zasady bezpieczeństwa i higieny pracy. Jak w większości zawodów branży budowlanej, w pracy montera izolacji ważna jest także ochronna odzież robocza, dostosowana do warunków i specyfiki pracy. Są to między innymi kombinezon, hełm, kamizelka odblaskowa czy buty robocze.